Dobry wieczór. Gratulacje dla, dla drużyny ze Starogardu. Postawili bardzo ciężkie warunki, ale my dzisiaj zagraliśmy naprawdę fajny mecz. Wpadała ta piłka do kosza, dzieliliśmy się tą piłką przede wszystkim. Na pewno potrzebowaliśmy takiego spotkania przed playoffami, żeby nabrać tej pewności siebie, złapać ten wiatr w żagle i, i, i wejść z pełną mocą w playoffy. Teraz, teraz leczymy te drobne urazy, które są po całym sezonie i, i, i przygotowujemy się do najważniejszej części. Dziękuję.
Gratulacje dla mojej drużyny. Myślę, że taki mecz dla nas bardzo fajny, tak? Tym bardziej, że graliśmy bez Adriana Kordalskiego, a chyba każdy ma świadomość, ile ten gracz dla nas znaczy i to mnie cieszy, że my dzisiaj tego tak naprawdę nie, nie odczuliśmy. Eee, troszeczkę do tego meczu podeszliśmy inaczej niż do każdego ligowego, no bo każdy ma świadomość, że to pierwsze miejsce dla nas już nie było zagrożone. Eee, dlatego też dałem troszeczkę więcej pograć zawodnikom, którzy normalnie mniej grają, tak? Szersza była ta rotacja. Myślę, że to też w jakiś sposób fajnie pokazało, że, że w odpowiednich momentach każdy jest w stanie w tej drużynie dołożyć swoją cegiełkę. Cieszy mnie to, że drużyna z, ze Starogardu tutaj wróciła troszeczkę do meczu i, i że ten mecz nie kończył się cały w takiej piknikowej atmosferze, tylko na koniec mogliśmy faktycznie poczuć ten ferwor walki. No i w takich momentach już wychodzi kto, jak i dlaczego gra. I to jest też dla mnie fajne, że, że pokazuje, jaka ta drużyna zrobiła postęp, bo dokładnie w takiej samej sytuacji na początku pierwszej rundy w Krośnie pozwoliliśmy dojść przeciwnikowi do siebie i, i, i przeskoczyć tam po dogrywce ten mecz się skończył, ale, ale, ale przegraliśmy spotkanie, będąc w pełnym składzie, a dzisiaj w niepełnym składzie i tak jak mówię, bez nominalnego rozgrywającego, a myślę, że to jest jedna z najważniejszych pozycji, jak nie najważniejsza, w szczególności w, takich, w takiej atmosferze gorącej, to to jest klucz, żeby znaleźć kogoś, kto tą piłkę jest w stanie przekozłować, ustawić akcję i zagrać to, co sobie gdzieś tam planujemy. My tego dzisiaj aż tak bardzo, ten brak Adriana nie odczuliśmy i to tylko kolejne gratulacje gdzieś tam dla mojej drużyny. Szykujemy się dalej, bo przed nami najważniejsza jakby część tych rozgrywek.
Słuchamy pytań.
Panie trenerze, czy pan powiedział przed chwilą, że to było troszkę inne podejście było do tego meczu. E, czy to, co widzieliśmy dzisiaj, to też było takie przygotowanie do play-offu? Coś pan e, dzisiaj e, przećwiczył przed fazą play-off?
Bardziej tu chodziło o to, żeby poszukać człowieka, który na przykład w ciężkich momentach, jeżeli w razie kontuzji, w razie różnych takich no, sytuacji, których nie możemy teraz przewidzieć, ale trzeba się na nie przygotować, czy ja mam kogoś na ławce, kto, kto jest w stanie wejść, no bo ja tak jak mówię, no grałem na tej hali, Więc wiem, jaka tu jest atmosfera i czy będzie ktoś, kto w takiej ciężkiej atmosferze jest w stanie wejść i, i coś zrobić, jeżeli akurat jego szansa nastąpi w playoffach, tak? Bo w playoffach jednak gra się dzień po dniu. Dla mnie to jest niezrozumiały system rozgrywek, no ale to powoduje, że, że to zmęczenie się nawarstwia i jak się gra tak weekend, weekend i później środa, to naprawdę różne rzeczy mogą wychodzić i my się jakby na takie rzeczy przygotowujemy. Natomiast jeżeli chodzi o jakby taktyczny aspekt, to, to chcieliśmy, bo w meczu ligowym często tak jest, że próbuje się jakiegoś ustawienia. Jeżeli ono nie wychodzi, to tak naprawdę przechodzi się do następnych, do tych, które są skuteczne. A czasami się nawet zostaje tylko i wyłącznie przy tych skutecznych, dopóki przeciwna drużyna sobie z nimi nie poradzi. Natomiast dzisiaj chodziło o to, że jeżeli coś tam, tak umawialiśmy się z zawodnikami, że jeżeli coś tam nie wyjdzie, to próbujemy to kolejny raz. No bo nad pewnymi opcjami trenujemy, ale to już nie będę jakby aż tak zdradzał konkretnie, co chcieliśmy uzyskać, no bo nie chcę ktoś...
Ale dostał Pan odpowiedź, na kogo może Pan liczyć, jeżeli chodzi o zawodników z ławki?
To też zostawię dla siebie.
Tak?
<laughs>
A proszę powiedzieć, panie trenerze, bo to nie jest tak, że będziecie grali chyba z Polonią Warszawa, jeszcze ten mecz chyba nie skończy. Tak, z Polonią Warszawa e, i w, w następnej rundzie albo Tychy, albo, albo S K S właśnie.
Będziemy, tak, tak. No prawdopodobnie, tak.
Tak wychodzi. I ja rozumiem, że pan dyplomatycznie powie, że z każdym przeciwnikiem jest trudno i tak dalej, ale patrząc na tą drabinkę, jest pan zadowolony?
No ja myślę, że można powiedzieć, że pierwsze miejsce daje podwójne, podwójną taką wartość, no bo jednak po pierwsze to, że jesteśmy, zawsze będziemy zaczynać i zawsze będziemy kończyć na własnej hali, o ile seria będzie trwała maksymalną liczbę meczów. No i zawsze jak się z pierwszego miejsca zaczyna, no to się omija powiedzmy drużyny dwa trzy, które teoretycznie są najmocniejsze poza pierwszą drużyną. A tutaj myślę, że no, pytanie, pytanie, co będzie z Kotwicą Kołobrzeg, tak?
No chodzi mi o styl. No ja rozumiem.
Bo, bo myślę, że to jest drużyna z tego dołu tabeli, która jest taka najbardziej niebezpieczna, bo ja uważam, że ich założenia przed sezonem były zupełnie inne niż teraz yy, mówią.
No właśnie.
Natomiast i, i wydaje mi się, że dla tej drużyny play-offy to jest ostatnia szansa na uratowanie sezonu, więc to też jest to, że kończą na szóstym miejscu, to wydaje mi się, że są w tej drabince dwa trzy, więc to jest taka drużyna, która myślę, że, że, że gdzieś tam z tego dołu tabeli na pewno będzie niebezpieczna, no bo tam ma kto grać. Tam, tam.
Bo ja o ściśle pytanie, chodzi mi o styl gry, bo nie zawsze patrząc na to te czwarte, piąte drużyny odpowiadają, bo czasami jest tak, że drużyna, która jest niżej, nie odpowiada stylowi gry, a pan...
No, chodzi o mismatche, tak, chodzi tylko i wyłącznie o mismatche.
Mhm.
Tutaj ten styl gry taki, że się gra sobota, niedziela, sobota, niedziela, więc jest no play-offy, to, jest, to są już rozgrywki play-off i tutaj już te mismatche mają dużo większe znaczenie, bo przede wszystkim E, trenerzy i drużyny mają więcej czasu, żeby się przygotować do tych mismatchy, żeby przygotować, jak atakować, e, bo jak się gra, a pierwsza liga w tym roku była naprawdę mocno intensywna i jak się gra na przykład najpierw w środę, a później, czy tam powiedzmy sobotę w środę, to żadna drużyna nie jest w stanie się przygotować, a jeszcze w szczególności, że ta środa to z reguły jest na wyjeździe, to nikt nie jest w stanie się tak dobrze przygotować, żeby zaatakować konkretnego gracza i, i wymyśleć nie tylko jeden, tylko może z dwa, trzy sposoby, no bo skoro mamy jakąś lukę, no to możemy na tą lukę więcej rzeczy przygotować, skoro mamy teoretycznie dwa i pół tygodnia, tak? Natomiast ja się tego nie boję, bo mam na tyle mocną drużynę i na tyle sposobów możemy grać, że no chyba po raz pierwszy w życiu, to na sto procent mogę powiedzieć, że uważam, że jesteśmy w stanie odpowiedzieć na wszystko.
Panie trenerze, też y, ostatnie pytanie już bardziej generalne, bo rok temu o tej porze byłem na konferencji prasowej w Pelplinie, gdy pan się żegnał z Pelplinem i ja mam pytanie takie, czy te rozważania, kto jest dobrym, a kto jest złym trenerem, to są takie rozważania papierowe, bo pan w ubiegłym roku ratował zespół w ostatnich kolejkach przed spadkiem, a dzisiaj jest pan a, trenerem, który doprowadzi.
Znaczy nie ratowałem na pięć kolejek przed, no to jest, myślę, ważna różnica, duża, istotna różnica.
No, no, o, różnica, no ale powiedzmy, że pan był w innej sytuacji niż dzisiaj jest, bo pan jest dzisiaj trenerem zespołu, który jest na pierwszym miejscu i jest głównym faworytem do awansu do Ekstraklasy.
Ja powiem może tak, wiadomo jest, że jakość trenera podbijają zawodnicy, bo nie można, żaden trener na świecie, Phil Jackson schodzący do pierwszej ligi i biorący drużynę, która będzie walczyła o utrzymanie w pierwszej lidze, nie wyskoczy powyżej, powyżej pewnego poziomu, no bo tu gracze są najważniejsi. Natomiast to też nie działa w drugą stronę, że jak się ma zespół dobrych graczy, to że on się sam poukłada czasami, naprawdę bardzo rzadko, ale czasami to się tak zdarza, bo się trafi dwóch, trzech chłopaków, którzy się znają, trafi się jakiś jeden zawodnik, który jest w stanie przejąć tą rolę takiego kapitana i wiodącej osoby, lidera i on to jest w stanie stalić. Natomiast to się bardzo rzadko zdarza i jest kupę roboty, żeby taką drużynę pogodzić, bo na papierze fajnie się mówi, że no ja tak czytałem o swojej drużynie, że z pierwszej mojej piątki to każdy gracz mógłby być gwiazdą innej drużyny. Ja się zgadzam. Tylko że proszę, y, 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 nikt nie rozumie, ile trzeba pracy wykonać, żeby tych ludzi, którzy są liderami, i za to mam największy ukłon do swojej drużyny, bo my od początku sezonu rozmawialiśmy o tym, ile każdy zawodnik będzie musiał poświęcić, żebyśmy wygrali. Bo każdy ma swój wkład, ale każdy będzie musiał jakąś część swojej gry poświęcić, bo inaczej się nie zgodzimy, bo piłkę mamy tylko jedną, a tu było mnóstwo graczy, którzy w swoich drużynach grali wiodące role. Jeżeli chodzi o wywalczenie awansu, to jest tylko jeden, Adrian Kordalski, natomiast cała reszta, no niektórzy w playoffach nigdy nie grali, a już kupę lat grają w tej pierwszej lidze, ale są to czołowe postacie i tutaj jest ta praca trenera, bo zupełnie inna moja praca była w Pelplinie, gdzie mieliśmy graczy drugoligowych i których trzeba było z doświadczeniem większości drugoligowych i trzeba było troszeczkę nauczyć tej pierwszej ligowej koszykówki. Dodatkowo byli to młodzi ludzie, więc jeszcze ich rozwinąć, a zupełnie inaczej moja praca wygląda teraz w Górniku, bo oczywiście każdy gracz powinien, ja uważam, że każdy powinien, nawet czterdziestoletni gracz powinien się rozwijać, natomiast yy, chodzi o Dopasowanie gry tak, żeby uwypuklić jak najbardziej ich y, dobre strony, y, pochować mankamenty i cały czas pracować nad atmosferą, żeby była dobra chemia, bo w takiej drużynie, no mówię, jak zawodnik, który jest przyzwyczajony do określonych statystyk przy swoim koncie i nagle przychodzi do mocniejszej drużyny, niewielu, naprawdę wielu graczy nie umie się odnaleźć w czymś takim, że nagle jego statystyki wyglądają gorzej, słabiej, że on nie ma już piłkę tak często, to prowadzi później do egoizmu, a egoizm to jest chyba jedna z najszybszych rzeczy, które, którą gracze się zarażają. A jak się ma drużynę gwiazd, która jest zarażona egoizmem, nie ma opcji, żeby ta drużyna wygrywała. Więc kończąc to pytanie, uważam, że dobrej jakości trener zawsze zrealizuje cel postawiony, no bo żaden wariat nie będzie brał, no jakbym w Pelpinie obiecał, że będę grał o Ekstraklasę, to chyba bym zwariował. Natomiast y, y, kluczem jest potencjał graczy y, i jak się realizuje plany, to uważam, że wtedy ocena trenera jest y, taka, a nie inna. No, jeżeli realizuje plany, no to jest dobrym trenerem, nie realizuje, nie jest dobrym trenerem. Czasami przy, po drodze jest taka ilość y, y, przypadkowych zdarzeń, no ale wiadomo, że to jest, że wygrywa, to wygrywa cała drużyna i ojców sukcesu jest wielu, natomiast jak przegrywają, to przegrywają trenerzy. No, no, jak ktoś jest trenerem, to to akceptuje.
To nie, to nie jest uczciwe pytanie, czyli z pa-, oceną pana pracy trzeba poczekać do play-offów, prawda?
Oczywiście. No ja myślę, że teraz to jest oczywista sprawa, że jeżeli jesteśmy na pierwszym miejscu i nie awansujemy, no to wszystko inne będzie porażką. Nikt w Wałbrzychu nie liczy na, na kolejne drugie miejsce. Nikogo to nie będzie cieszyło. Zresztą tak samo i mnie. Nie po to przychodziłem do Wałbrzycha.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Gratulacje dla Wałbrzycha za, za dzisiejsze zwycięstwo. My gdzieś tam weszliśmy solidnie w mecz. Przez pierwsze parę minut graliśmy naprawdę dobrą koszykówkę, realizowaliśmy nasze założenia, założenia w ataku, co dawało nam gdzieś tam wolne pozycje, jakiś wymuszony faul. Natomiast z czasem ta koncentracja spadała i, i gdzieś tam te, te piłki czy, czy zagrywki gubiliśmy i, i to nas powodowało, że, że do przerwy schodziliśmy z, z ośmiopunktową stratą. Po przerwie staraliśmy się wrócić do meczu, ale, ale gdzieś tam zespół, zespół z Wałbrzycha trafił kilka, kilka łatwiejszych punktów. My też nie, nie realizowaliśmy tak założeń, jak, jak powinniśmy, tak jak robiliśmy to, to gdzieś na początku. No i potem się już ciężko grało, kiedy przeciwnik jest, jest w gazie, cały czas gdzieś tam go goniliśmy, goniliśmy, ale, ale co goniliśmy, to znowu gdzieś tam, czy to trójka, gdzieś tam dwójka. No i ciężko się tak gra, ciężko się gra, kiedy gonisz, gonisz, jeszcze, jeszcze wierzysz, walczysz i, i dostajesz trójkę, która tak naprawdę powoduje, że, że tych szans już praktycznie nie było. Mamy gdzieś tam swoje problemy, ale, ale to nie jest wymówka. Teraz chyba z Tychami gramy, jeśli tam ktoś dobrze mi powiedział. Szkoda, że nie wygraliśmy tego meczu, bo byśmy mieli przewagę, przewagę parkietu, natomiast...
Nie, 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 byśmy nie mieli.
Nie? A.
Nie, bo Tychy wygrały.
No to, no to byśmy nie mieli, przepraszam.
E, teraz skupiamy się właśnie na playoffach, e, chcemy, chcemy iść jak najdalej i, i musimy pokonać Tychy, z którymi, jak wiemy, ciężko się gra, ale będziemy przygotowani, będziemy gotowi i, i mam nadzieję, że to pokażemy na parkiecie.
Pytanie do Piotrka?
Piotr, e, Tychy to jest dobry matchup, tak już bardziej szczegółowo, jeżeli chodzi o...
Hmm. Wie pan, w pierwszej lidze ciężki mecz to z każdym jest tak naprawdę ciężki mecz. Ten, kolejka, runda zasadnicza pokazała, że, że z każdym trzeba grać jako, jako mistrzostwo. Nawet Polonia pokazała, która, która gdzieś tam na początku była z tyłu, że, że gdzieś tam potrafi, potrafią grać w kosza i, i, i w każdym meczu trzeba się bić. Czy Tychy to dobry przeciwnik? Powiem tak, jeśli chcemy grać jak naj...
To znaczy nie chodzi mi o to, żebyś powiedział, że jest słabszy, bo będą słuchać i tak dalej, wiadomo.
Tak, tylko... Ja rozumiem, tylko że wie pan, jeśli chcemy grać o jak najwyższe cele, to, to i tak musimy wszystkich pokonać, prawda? Czy to będą Tychy, czy to będzie, nie wiem, Wałbrzych, tak jak teraz. Mam nadzieję i, i myślę, że, że będziemy mocno przygotowani, skupimy się tak, aby pokazać, że, że potrafimy walczyć o, o jak najwyższe cele.
Na wstępie gratulacje dla trenera Radomskiego i, i zespołu z Wałbrzycha za wygranie rundy zasadniczej. Zdecydowanie byli najlepszym zespołem w tej rundzie i, i też pokazali to dzisiaj, przyjeżdżając tutaj yy, lekko osłabieni, ale zagrali yy, najlepszym zestawem. Jeśli ktoś myślał, że, że oni, oni tutaj się położą czy coś w tym stylu, to na pewno, na pewno pokazali to, że mm, wygrali ligę i zasłużenie yy, w sytuacji fair play podeszli do sprawy, nieważne kto u nas grał, jak grał, byli, byli cały czas najlepszym zestawem na boisku praktycznie. Jeśli chodzi o, o ten mecz, fajnie weszliśmy, weszliśmy w ten mecz z dobrą energią, potem troszeczkę zabrakło, jakby opadliśmy, zro-, musieliśmy zrobić jakieś zmiany, weszli zawodnicy, którzy na co dzień mniej grają i może też trochę opadła ta, ta początkowa euforia. No na pewno troszeczkę, no tutaj nie będę ukrywał, że jakby zaskoczył nam zes-, zaskoczył nas zespół z Wałbrzycha skutecznością za trzy, bo, bo jeśli ktoś śledzi tą ligę, to zdaje sobie sprawę, że ten zespół jest jakby, mówi się, że jest to nierzucający zespół, znaczy nie można powiedzieć, że nie, nie rzucający za trzy punkty, ale pierwszą na pewno ich jakby jedną z, z, z w tak mocnym zespole słabszych broni jest rzut za trzy punkty. I my dzisiaj troszeczkę odpuściliśmy. Rzuty na pewno sz-, yy, Sitnika, yy, i, i, i Niedźwieckiego to są moje trenerskie rzuty, bo my odpuszczamy te rzuty i, i, i tak jest w, nasz, w naszym zestawieniu, więc tutaj na pewno Na pewno troszkę, troszkę nas to wybiło, ale to nie, to na pewno nie zmieniło jakby meczu, bo to już była też przewaga jakaś tam, złe matchupy były w trzeciej kwarcie i nas odjechali na dwadzieścia punktów tymi rzutami za trzy punkty. Majewski był bardzo dobrze dysponowany, bardzo dobry sezon y, tego zawodnika, więc, więc, więc też dzisiaj się dobrze tutaj czuł na, na, na tej hali naszej i on tym ciągnął zespół. Y, Zabrakło mi trochę agresji z naszej strony w pierwszej połowie, mieliśmy tylko pięć fauli. Ja wiem, że mieliśmy krótki, krótki zestaw, ale to nie, to nie, to nie, to nie jest usprawiedliwienie dla nikogo. Dla, żebyśmy nie, żebyśmy jakby w pierwszej połowie trafili pięć trójek, ale da, dali za dużo łatwych punktów spod kosza i to jest niedopuszczalne, ponieważ mówię, jeśli mamy dwa faule przez, przez y, osiem minut drugiej kwarty, czy tam dziewięć, no to jest, nawet kończymy chyba drugą kwartę dwoma faulami, no to jest bardzo dobrze, bardzo źle, ponieważ pamiętam sytuacje, w których oni zdobywali łatwe punkty, więc my nie możemy tak grać. My musimy, my nie jesteśmy w takim rosterze, kiedy mam na boisku Wencanta i Lisa, jesteśmy mali, więc musimy być tylko i wyłącznie agresywni. Pracujemy nad tym i, i musimy, musimy być przygotowani na fazę playoff zdecydowanie lepiej, jeśli chodzi o agresję. Eee, życzę powodzenia Górnikowi z Polonią. Mam ogromną nadzieję, że się spotkamy w półfinale, bo wiem, że jesteśmy już razem w drabince, więc myślę, że też fajnie ze strony kibicowskiej by były takie, taki pojedynek Wałbrzych kontra Starogard, bo myślę, że są to dwie topowe ekipy, jeśli chodzi o, o też o sprawy kibicowskie i wiodące prym w tej lidze, więc, więc myślę, że to by było bardzo fajne i, i do tego będziemy dążyć. Mamy teraz yy, czas na regenerację, a, a to nam się chyba bardzo przyda w tym momencie. Trochę nam to wszystko zaburzyło, ale ciężko myśleć na to jakiś, jakikolwiek wpływ. Dziękuję bardzo.
Słuchamy pytań.
Panie trenerze, pierwsze pytanie o stan zdrowia zawodników. Czy ci, którzy, których nie było dzisiaj, wrócą na piętnastego do składu?
Znaczy tak, na, jeśli chodzi o y, urazy takie jak skręcony staw skokowy Damiana Janiaka, to tak, on wróci, bo on dostał, y, na początku miało być to lekkie, ta torebka, z, z, ta, wylała się torebka po prostu i, i Damian do dzisiaj jakby nie odbył żadnego treningu, po, po, po tym pracuje tylko i wyłącznie z fizjoterapeutą, więc mamy sporo czasu do tego, do tego meczu, więc rozmawiamy. No wszystko jakby jesteśmy też po, po wizycie u lekarza, wszystko wiemy, że od poniedziałku dostaje zielone światło do treningu. Wracamy, wracamy do w poniedziałek do, do, do pracy i znaczy jeszcze trenujemy, ale po świętach, że tak powiem, ten, ten niedziela będzie wolna i, i, i wracamy, wracamy w poniedziałek. I tutaj Damian jest gotowy do treningu. Zielone światło dostał Daniel Ziółkowski. Daniel Ziółkowski był dzisiaj na rozgrzewce, ale nie odbył jeszcze żadnego treningu pięć na pięć, bo dla mnie trening to jest pięć na pięć, bo tam, że kozłujemy sobie z boku, to wiadomo, że ten... Więc Daniel wraca. Problem jest z Oskarem, ponieważ Walczy z chorobą, zmienia, zmieniał antybiotyki, yy, gorączka nie spada, więc, więc mam nadzieję, że będzie lepiej i no, że też wróci do nas. To, na to, na to jakby nie mam, nie mam wpływu. Yy, Fifi Małgorzaciak yy, przed meczem z Krakowem zgłosił ból, zagrał. Potem stwierdziliśmy, że go nie bierzemy do Krakowa, bo chcieliśmy sprawdzić, czy coś tam jest. Yy, zachorował, nie mógł przez to tak naprawdę trenować. Teraz znów dzisiaj słyszę, że znów yy, jest, znów ma temperaturę, więc, więc teraz wyszło nagle, więc, więc yy, tak jakoś się trafiło. No, no, jest mi ciężko coś powiedzieć. No, mam nadzieję, że przede wszystkim choroby, bo widzę, że teraz, yy, co ja będę mówił, no Daniel Wencant i Jakub Motylewski po Lublinie nie trenowali do piątku, dwa, trzy dni, tak, bo byli chorzy. I teraz nie wiem, czy jest jakaś, jakaś, jakaś coś się wydarzyło, ale no mamy z tym problem i, i na pewno, zresztą widzą Państwo, że sam mam tutaj problem, więc yy, musimy się chwilę rozjechać, może tam zregenerować sok sy, w domu, może każdy pojedzie syrop z cebuli od babci, może to jest jaka, jakaś ten, bo to mam nadzieję, że Fifi też ma, wiem, że w domu u niego cały dom, dzieciaki są chore.
Po świętach będzie lepiej.
No mam nadzieję, że jakby tam z tego co wiem urazu nie ma żadnego mocnego, więc, więc jest jakby, jeśli chodzi o mięsień dwugłowy, tu jest, tu jest, musi po prostu też przejść cały proces treningowy. Myślę, że mam nadzieję, że w poniedziałek wszyscy będą gotowi do treningu, wszyscy. Nie wiem jak, no, no mam taką nadzieję.
I drugie pytanie dotyczy no, meczu samego. Trochę tak pół żartem, pół serio można powiedzieć, że najlepiej gdyby ten mecz dla pana zespołu zaczął się w czwartej kwarcie, bo chodzi o standardy, jeżeli chodzi o agresję, walkę, bo to już była taka walka i agresja, poziom agresji, który no, tu jest widziany zawsze, co tydzień, co dwa tygodnie, przepraszam. A no dzisiaj ten, przez te trzy tygodnie, nie chcę nikogo obrażać, ale taka piknikowa atmosfera troszeczkę była i na trybunach później trybuny zaczęły nosić zawodników. Czy to była kwestia właśnie tej odpowiedniej motywacji, przygotowania fizycznego, mentalnego? Zastanawiam się właśnie nad
To jest, to trochę też nawiązujemy do tego, co powiedziałem o tych faulach, bo, bo o to mi chodzi. Właśnie w przerwie miałem pretensje, ja nie miałem pretensji o nietrafione rzuty, ja miałem pretensje o to, że yy, wzięliśmy sobie do serca to, że jesteśmy w okrojonym składzie. I teraz yy, ja przed meczem mówiłem, musimy robić mądre faule. I teraz nie wiem, czy to wynikało właśnie z tego, że zaczęliśmy myśleć, nie no jak na przykład ja złapię faul pod koszem, drugi faul, to zaraz muszę zejść i nie mamy kim grać. No bo takie było, naprawdę, ja taki miałem też odbiór. To dobrze pan zapytał, bo ja też mówię, panowie, my możemy przegrać mecz, mówię, nie? Ale nie możemy robić tak, że mamy przez całą pierwszą połowę pięć fauli. To jest, to jest niedopuszczalne, ponieważ yy, tak jak powiedziałem, mamy się charakteryzować tym, że mamy dwie jedynki, które nie są wzrostowo wielkie, że tak powiem, Ale są agresywne. I my nieraz bronimy, na przykład Filip Cebula super dzisiaj bronił na całym boisku i na przykład zabrakło odcięcia pierwszego podania. Więc ta jego cała praca, którą on zrobił, to, to została wyrzucona do kosza. Więc tu, myślę, był duży problem. Rzeczywiście, jak zaczęliśmy przegrywać, to zaczęliśmy też, też, też bardziej grać agresywniej. I nawet, nawet wolałem ten, mówię, panowie, w pierwszej połowie postawiliśmy ich cztery razy na rzutów wolnych. Dlaczego dajemy im layupy? Sfaulujmy pod koszem, sfaulujmy, postawmy im na rzut. Rzut wolny jest bardzo ciężki, postawmy, postawmy ich na, na linii rzutów wolnych. Nie robiliśmy tego, to jest, myśl, do tego meczu jakby, no, nie mogę mieć pretensji o siedemnaście procent za trzy, no co ja mogę powiedzieć? No, no tak jak kiedyś rozmawialiśmy, no dostajemy się na te rzuty, nie wiem, Piotr Lis, który ma fenomenalny sezon, robi zero na cztery, no to, no to ciężko mi coś powiedzieć. Yy, ale tego nie możemy, to musimy być innym zespołem. Musimy na pewno w serii playoffowej, zwłaszcza że gramy zespołem, który bardzo mocno kozuje piłkę i gra dużo pików, więc musimy być bardzo agresywni.
No właśnie, Tychy i Starogard to już te, chyba od dwóch miesięcy wiadomo, że to będzie ta para. Tak teoretycznie, prawda? Wiadomo, że mogło się to inaczej ułożyć, ale patrząc na tą tabelę, to te dwa zespoły do siebie się przyzwyczajały już, tak? Pan już pewnie też się przyzwyczaił, że tak może być, tak? dziewięćdziesiąt procent, że zagramy tak na, na gorąco. To jest dla pana dobry matchup w pierwszej rundzie?
Znaczy, ja myślę, że zasłużenie to wszystko się tak stało, bo z perspektywy całego sezonu, oczywiście początek mieliśmy ciężki, ale też cały czas my tam z tymi Tychami, Tychy były troszeczkę wyżej nad nami, zawsze ten jeden mecz, jak my na przykład, oni przegrali mecz, pamiętam chyba z kimś, z Poznaniem czy z kimś, to my przegraliśmy z Bytomiem, czyli nie mogliśmy ich cały czas złapać, cały czas nie mogliśmy ich złapać. Więc yy, myślę, że sprawiedliwy matchup, yy, sprawiedliwa jest, jest ta para. Yy, na pewno, tak jak Pan kiedyś mnie pytał, jak nie chcieliśmy grać, na pewno baliśmy się zespołów, Pan dobrze to pamięta, baliśmy się zespołów, w których jest rzucająca piątka i to był zespół Kotwicy Kołobrzeg i zespół yy, Opola.
Tak. To Pola.
To były dwa zespoły, które yy, wyciągały, wyciągały Motylewskiego spod kosza i, i to był nasz problem. Więc ta Kotwica, że tak powiem, ale nie mieliśmy na to wpływu, tylko baliśmy się trochę tej Kotwicy, bo, bo jednak, jednak wiedzieliśmy, wiedzieliśmy, że z Tychami możemy grać. Przede wszystkim z Tychami, co jest dla mnie najważniejsze, będziemy w końcu wie-, więksi, bo z, z Ziółkowskim i z Peżanowskim jesteśmy na pozycjach troszeczkę większych, dlatego dojdziemy z Małgorzaciakiem na dwójce, to już możemy grać. My tutaj wygraliśmy ten mecz jednym punktem, ale my tam graliśmy w, dużej, w dużym fragmencie z, z matchupem Lis Wencan, więc ten, i oni mieli dużo zbiórek w ataku. Ja dobrze pamiętam ten mecz, bo, Bo my już tak sobie też rozplanowaliśmy pracę i nawet, nawet będziemy pewnie oglądali mecze, mecze z tamtego sezonu, z play-off, bo akurat też mam podobny system defensywny, a też grałem z Tychami, którzy mają na pozycji numer jeden, pozycjach jeden trzy tych samych zawodników.
No, trenerzy się nie zmienili, tam parę
Trenerzy, myślę, że du-, tak, to jest du-, duża, na pewno będziemy chcieli przeanalizować, jak, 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 jakie mieliśmy zasady na różnych pozycjach. Oczywiście to są inne zespoły, tu jest inny zespół, inaczej ofensywnie będę przygotowywał ten zespół nasz. Yy, Myślę, że, myślę, że jeśli będziemy mieli dziesięciu ludzi do grania, a wydaje mi się, że będziemy mieli dziesięciu, pierwszy raz chyba tak, tak się stanie. Oczywiście nie oczekuję od Daniela Ziółkowskiego, że wejdzie i będzie od razu po tej przerwie jego ten grał, ale wydaje mi się, że ja, y, szerokość składu będzie odgrywała bardzo ważną, ważną rolę tutaj, bo gramy dzień po dniu. Y, ja głęboko w to wierzę, że jesteśmy w stanie przejść pierwszą rundę, ale myślę, że będzie to pojedynek, znając, znając tą tam przeszłość naszą, no to, to będzie to na pewno na jakieś tam wyniszczenie i, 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 i będzie, będzie mocno. Na pewno się cieszę, że Motylewski będzie, będzie na, dobrym matchupem tam z tamtą drużyną, tak, bo u nas, u nas myślę, że też Czerlonko jest dobrym matchupem tam z Nowakowskim. Na, na piłce będziemy musieli kombinować, ale myślę, że to jakby przygotowując się, nie ma y, takiego czegoś, że będę w nocy myślał tu, bo na przykład tak jak mamy z Kotwicą albo z Opolem, że na przykład jest tam rzucająca piątka, to jak odreagować, jakie jest podanie do tyłu na ten i dużo się zmienia, jest dużo zmiennych. A tutaj będziemy mieli dwie piątki, Oskar, y, y, Motyl, które będą mogły grać twardo pod koszem, trzymać nam penetrację i bronić pick and rolla. Więc nie widzę, żeby tam zrobili jakąś, nikogo nie sprowadzą, a znam ten zespół bardzo dobrze.
Dobrze. Ja dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.